Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkich widzów kanału. Szczególnie gorąco witam zodiakalne skorpiony. Dla Was, kochani, przygotowałam czytanie ogólne na sierpień 2019 roku. Jak sama nazwa wskazuje, czytanie ogólne, więc oczywiście nie będzie rezonowało z każdym, to już doskonale wiecie, zdajecie sobie z tego sprawę. Takie będzie troszeczkę okrojone czytanie, dlatego że no, w tym miesiącu rozpoczęłam dalszą edukację, że tak powiem. Wkrótce po jej zakończeniu pochwalę się na kanale pewnie wynikami tej edukacji. Natomiast na razie pozostawiam to dla siebie. Tytułem tylko pewnego wyjaśnienia właśnie dlaczego te horoskopy w tym miesiącu wyglądają nieco inaczej. Myślę, że jeszcze przez najbliższe 2 miesiące tak może być, że troszeczkę mniej będzie mojej bytności na kanale, ale oczywiście postaram się, aby moja edukacja nie paraliżowała tutaj całkowicie pracy kanału, żebyście po prostu, że tak powiem, swoje dostali. Jak będzie to czytanie wyglądało? Mamy takie 4 bloki tematyczne. Wasza energetyka w sierpniu, drogie skorpiony, to co przychodzi do Was z zewnątrz, z Waszego otoczenia najbliższego, takie czynniki, które będą Wam sprzyjały i takie czynniki, które będą Wam przeszkadzały w jakiś sposób. I tutaj, kochani, mamy karty główne oraz z drugiej talii mamy tak zwane karty dopowiadające. Mam jeszcze tu dla Was przygotowaną jedną taką pojedynczą kartę i to jest taka ogólna rada, wskazówka. Mam nadzieję, że ona będzie tutaj świetnie uzupełniała ten cały zestaw. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także tak to będzie, kochani, wyglądało dla Was. I myślę, że nie będziemy tutaj dłużej zwlekać. Przejdziemy sobie po prostu do tego czytania. Zodiakalne skorpiony oraz inne osoby zainteresowane czytaniem dla skorpionów, te, które mają mocno obsadzone planety w skorpionie, także też może będą w jakiś sposób tutaj korespondowały z Wami te przekazy. Jak najbardziej piszcie po prostu o swoich wrażeniach, czy to w komentarzach, czy to w mailach prywatnych. Ja zawsze chętnie sobie to zweryfikuję. Dobrze, przechodzimy zatem do czytania. Wasza ogólna energetyka, drogie skorpiony, w sierpniu 2019 roku. Czwórka kielichów, niezadowolenie, pewna apatia, powiedziałabym marazm, taka niemożność dokonania działania. To jest żal po czymś. Żal związany z jakąś być może utratą, z niewykorzystaną szansą, z czymś, co po prostu być może Wam się wydaje, że bezpowrotnie odeszło z Waszego życia, ale tak naprawdę wydaje mi się, że majaczy tam z tyłu, dlatego że ten puchar, który tutaj widnieje, no jest dla Was niewidoczny. Jeżeli jesteście właśnie tą postacią, która tutaj siedzi pod tym drzewkiem, wpatruje się w ziemię, taka przygnębiona, no to tego nie jesteście w stanie dostrzec, czyli jakiejś szansy, jakiejś możliwości, być może właśnie związanej z miłością, bo oczywiście są to kielichy, kielichy symbolizują nam uczucia.
Jaka jest dopowiadająca karta do tej właśnie karty? Karta siły. Więc ja podejrzewam, kochani, że dla niektórych z Was też może być sierpień takim okresem rekonwalescencji, takim okresem dochodzenia do siebie po jakichś na przykład ciężkich przejściach zdrowotnych, po ciężkiej chorobie. Mogliście mieć jakieś takie problemy żołądkowe, problemy brzuszne, bym powiedziała, jama brzuszna, być może jakieś zapalenia otrzewnej, być może jakieś torbiele, jakieś krwawienia w układzie pokarmowym. No takiego typu dolegliwości kojarzą mi się tutaj z tą kartą. Natomiast karta siły mówi o tym właśnie, że powoli, powoli wracacie do sił witalnych, być może po jakiejś operacji, być może po pobycie w szpitalu. Oczywiście nie wszyscy z Was, nie dla każdego ten zestaw kart będzie oznaczał kwestie zdrowotne. Dla innych może oznaczać takie powolne dochodzenie do siebie po zakończeniu związku na przykład. Wy tutaj się pokazujecie w pozycji takiej osoby, która bardzo mocno rozpacza, być może po stracie jakiejś bliskiej osoby, być może to było na takiej zasadzie, że was ktoś opuścił, zostawił, zerwał z wami. W jakiś sposób nastąpiła tutaj być może separacja. Może też tak być, że nie wykorzystaliście jakiejś okazji w waszym życiu, czy to na dobrą pracę, czy to na jakiś lepszy zarobek, czy to na rozwijanie swoich pasji i w związku z tym jest właśnie takie uczucie przygnębienia. Wydaje mi się, że to się już ciągnie przez jakiś czas, taki troszeczkę pesymizm, fatalistyczne myślenie, niezadowolenie z życia, takie troszeczkę podejście na zasadzie, że jak to coś, ta szansa, czy ten związek przeleciało mi koło nosa, to ja już nic więcej nie chcę od życia, już mam to wszystko gdzieś, siądę sobie pod tym drzewkiem i będę rozpaczać. No troszeczkę też taka, ja w tej karcie w czwórce kielichów widzę takie troszeczkę użalanie się nad sobą, to na pewno, ale ta karta siły jest pocieszająca i łagodzi nieco wymiar tej pierwszej karty, bo mówi, że tu w sierpniu będzie właśnie okres budowania się na nowo, dochodzenia do sił, czyli jakby takie na nowo chęć wzięcia udziału w życiu. Bo do tej pory mogliście być gdzieś tacy wycofani na boku, może nawet dalej trwa taki dystans do życia, do spraw życia codziennego w ogóle. Natomiast tutaj jakby znowu bierzemy sprawy w swoje ręce, czyli odzyskujemy rezon, odzyskujemy takie zainteresowanie być może zwykłymi życiowymi sprawami. Ale co to dokładnie może oznaczać, to sobie za chwileczkę dopowiemy, no bo zobaczymy po prostu, co do Was przychodzi z otoczenia i być może to nam tutaj nieco rozjaśni tę sprawę. Karta Maga.
Karta ósemki kielichów. Właściwie bym powiedziała, że tutaj raczej coś od Was odchodzi z otoczenia, bo ósemka kielichów to jest karta związana z odchodzeniem. Ona może w stałych związkach oznaczać separację, może oznaczać nawet rozwody, może oznaczać po prostu rozstania ludzi, którzy byli sobie bliscy. Może oznaczać to, że Wy nawet będziecie gdzieś czuli się przez kogoś, brzydko mówiąc, wyrolowani, bo ktoś tutaj deklarował uczucia, ktoś deklarował, że będzie z Wami zawsze. Natomiast no, pierwszy zgrzyt się pojawił i ta osoba po prostu, brzydko mówiąc, zwiała gdzieś. Dlaczego mówię, że oszukani? Bo karta maga, która może przedstawiać takiego troszeczkę czarusia, osobę, która dużo mówi, dużo obiecuje, a potem jak przychodzi co do czego, no to po prostu wsiada sobie na swoją łódeczkę i odpływa, bo gdzieś na przykład pojawiła się inna szansa dla tej osoby. Więc tak też może być, że ktoś Was po prostu tutaj tak wystawił troszeczkę, no i po prostu odpłynął w siną dal. I Wy możecie jeszcze płakać po tej osobie, gdzieś tam tęsknić, gdzieś jeszcze po prostu wierzyć w to, że może to wszystko się odwróci i ta osoba po prostu przypłynie z powrotem. Jeżeli to by oznaczało jakieś szanse, możliwości, które daje Wam otoczenie, to otoczenie daje Wam szansę dalszego kształcenia się bądź podnoszenia swoich kwalifikacji zawodowych. Czyli możecie tutaj na przykład mieć propozycję bądź możliwości jakichś wyjazdów związanych z nauką. Na przykład ktoś może pojechać na studia, ktoś inny może pojechać gdzieś za pracą, bo pojawi się fajna oferta pracy gdzieś na przykład za morzem. No i warto będzie po prostu w karcie tego maga wziąć sprawy w swoje ręce, bo jest to też taka karta kreacji, czyli już dłużej nie czekamy, wykorzystujemy to, co przychodzi do nas z zewnątrz i po prostu podążamy za tym, bo może być takie właśnie przeświadczenie, a właściwie co ja mam do stracenia, mogę sobie faktycznie popłynąć, zobaczyć, co mnie tam czeka na tych nieznanych wodach i na nieznanych lądach, więc może pojawić się tu faktycznie jakaś okazja związana ze zmianą waszego podejścia również, bo oczywiście ósemka kielichów nie musi oznaczać tylko i wyłącznie takiego fizycznego odseparowania, fizycznego wyjazdu. To też może być po prostu zmiana kierunku myślenia, zmiana naszego podejścia do pewnych rzeczy, może być po prostu zmiana nastawienia, może też być obranie jakiegoś nowego kierunku naszej nauki, czy po prostu wzięcie właśnie sterów swojego życia w swoje ręce, bo w połączeniu z magiem, no to jak najbardziej. To jest po prostu taki moment przełomu, kiedy nie chcemy już dłużej tkwić w tym miejscu, w którym byliśmy, nie chcemy się dłużej zastanawiać nad tym, nad czym się zastanawialiśmy i czekać, tylko po prostu zaczynamy działać. I to może być takie symboliczne właśnie przejście od tej inercji do działania.
Wspomniałam też, że co niektórzy mogą pojechać po prostu na studia, więc może być tak, że niektóre skorpiony mają dzieciaki takie, które będą się od września, od października szykowały na studia. Być może gdzieś daleko od domu, być może nawet za granicą. Może już teraz będą się przygotowywać, może już teraz będą wyjeżdżać, żeby tam na miejscu się zaaklimatyzować. No i może, drogie skorpiony, stąd właśnie takie wasze przygnębienie, że po prostu pociecha wam wyfruwa z gniazda i jest wam najzwyczajniej w świecie przykro z tego powodu. Też tak może być, chociaż myślę, że to zaledwie dla paru osób może być przekaz, ale oczywiście są wśród was różne osoby na różnych etapach życia, więc czemu nie? Też tak może dla niektórych tutaj się pokazało. Jakie czynniki będą wam sprzyjały? Czwórka pentakli, dziewiątka kielichów. Ja bym powiedziała, że te karty tu bardzo dobrze ze sobą korespondują. Tylko tutaj mamy takie przeciwstawienie materii oraz świata tego emocjonalnego, uczuciowego. W tej czwórce pentakli mamy kobietę, która tak naprawdę ma przed sobą dwa pentakle zepsute, bo widać, że jakieś takie no, zniekształcone, kompletnie zdeformowane. Za plecami ma jeszcze jeden wielki pentakl, ale go po prostu nie dostrzega. Skupiona jest na tym małym, który znajduje się w jej rękach i jest pewna, że to jest jedyny, który jej pozostał, dlatego tak kurczowo go przyciska do piersi, bo po prostu boi się go stracić. Więc tu jest takie mocne przywiązanie do materii, do zarabiania pieniędzy, do rzeczy materialnych. Tu z kolei mamy takie uciechy fizyczne, czyli to, co zarobimy, no to odpowiednio spożytkujemy. Raczej tu nie ma takiego, powiedzmy, chowania gdzieś tam w skarpecie pieniędzy, pomimo tego, że tu jest takie duszenie tego pentakla, ale ja bym powiedziała, że to jest raczej kwestia nacisku na rzeczy materialne, czyli na zarabianie. Ale te pieniądze zarobione są po prostu pożytkowane dla własnych celów, dla własnych przyjemności, a przynajmniej tak być powinno, bo jest to coś, co będzie Wam sprzyjało, czyli właśnie karty chcą Wam tutaj powiedzieć, nie trzymaj kurczowo tych zarobionych pieniędzy. Owszem, ważne jest gromadzenie oszczędności, ważne jest na przykład to, żeby zawsze coś mieć na czarną godzinę, a nie pracujemy tylko po to, żeby to zaraz roztrwonić, ale pozwól sobie też na jakieś przyjemności w tym życiu, bo ty pracujesz, pracujesz, tak sobie to gdzieś do skarpety składujesz i nic z tego nie masz tak naprawdę, więc no, te karty niewątpliwie mówią o tym, że zamiast siedzieć, liczyć pieniądze, gdzieś tam kurczowo chować to wszystko, no to skorzystaj z tych swoich zasobów i od czasu do czasu po prostu spraw sobie jakąś przyjemność, kup sobie coś ładnego, wykorzystaj to na przykład na wypoczynek, Może wykorzystaj jeszcze czas w sierpniu i po prostu pojedź gdzieś, chociaż na kilka dni na jakiś urlop. Bo tu jest ewidentnie takie skupienie na sprawach materii, na zarabianiu pieniędzy. I wiecie co, to może być też taka kwestia, że wy, jeżeli jesteście w związkach, stałych związkach, no to może być tutaj taki problem, że wy skupiacie się na zarabianiu pieniędzy i tej drugiej osobie zbyt mało czasu poświęcacie. Jeżeli faktycznie ktoś od was odszedł albo zamierza się do odejścia, to też podejrzewam, że przyczyną mogłyby być pieniądze, mogłyby być wasza jakaś taka, na przykład wasze skąpstwo, wasz pracoholizm, zbytnie skupianie się na pracy, za mało czasu po prostu być może poświęcaliście tej drugiej osobie, więc tutaj ten zestaw mówi, te karty mówią, że sprzyjającym dla was czynnikiem będzie bardziej takie otwarcie się na uciechy życia. Zarabianie jest ważne, gromadzenie jest ważne, ale tutaj jakby no, skupiacie się za bardzo na tych rzeczach materialnych, na tym, żeby gromadzić. No a wiadomo, że nikt z nas pieniędzy czy tego, co uda mu się przez całe swoje życie zgromadzić, do grobu nie zabierze, że to są tylko tak naprawdę wartości materialne. One są ważne, ale są też w życiu rzeczy ważniejsze i te karty właśnie Wam o tym przypominają, co nie będzie Wam sprzyjało. Mamy asa kielichów oraz asa monet w doprecyzowaniu. Wiecie co? No właśnie, to jest to, o czym powiedziałam, bo znowu mamy tutaj taki podział na uczucia, ten nasz świat emocjonalny, no i znowu jest as monet, czyli potencjał do zarabiania pieniędzy, czyli jednak mocne osadzenie w materii. Ponieważ jest to na pozycji tego, co nie będzie Wam sprzyjało, to ja myślę, że, bo widzicie tutaj pomiędzy tymi kartami zdaje się być zachowana taka idealna równowaga. Ja myślę, że tu nie powinniście przede wszystkim, kochani, związków, uczuć, świata uczuciowego, relacji stawiać na równi z zarabianiem pieniędzy. Tu nie można postawić pomiędzy tymi kartami znaku równości, absolutnie. I dlatego to nie będzie sprzyjało. Tu jest tak powiedziane, że powinniście na nowo jakby wyważyć proporcje, co jest ważniejsze w waszym życiu, czy jednak kwestie materialne, czy jednak może jakieś uczucie, bo myślę, że jeżeli faktycznie jesteście z kimś świeżo po rozstaniu, to może być tak, że tu jest ogromna szansa na to, aby ten związek jeszcze posklejać, że to nie jest tak przegrane od początku do końca. Ja bym widziała tutaj duży potencjał właśnie w tym asie kielichów, ale no, żeby tak było, to musicie pokazać tej osobie, że się zmieniliście, że tutaj nie tylko kwestie materialne się dla was liczą, ale przede wszystkim, że będziecie mieć czas dla tej osoby, że będziecie z tą osobą starać się spędzać każdą wolną chwilę, że nie będziecie na przykład tyle pracować, nie będziecie skupieni tylko i wyłącznie na oszczędzaniu pieniędzy.
Myślę, że ta osoba chciałaby po prostu z Wami też bardziej się bawić, spędzać czas bardziej spontanicznie. Zależałoby jej też być może na bardziej spontanicznym Waszym wyrażaniu uczuć, dlatego że tutaj w czwórce pentakli, warto to podkreślić, ludzie mogą mieć problem z wyrażaniem uczuć, czyli może się zdarzyć, że Wy mieliście gdzieś tam z tym problem, żeby komuś powiedzieć, jak bardzo Wam zależy na tej osobie, że kogoś kochacie, że po prostu lubicie spędzać z tą osobą czas. No takie spontaniczne, zwykłe deklaracje, być może gdzieś zabrakło czasu. Stało się to wszystko takie zbyt automatyczne, zbyt wyuczone, być może jakieś takie związki z przyzwyczajenia. No i to waszym partnerom, partnerkom mogło do końca nie odpowiadać. Dlatego tutaj jakby trzeba rozdzielić priorytety, to na czym wam naprawdę zależy. Ale ja myślę, że tu jest szansa na to, aby po prostu coś zrobić w tym kierunku, jeżeli faktycznie u was ten zestaw kart odnosiłby się do jakiegoś utraconego związku i z tego powodu jesteście teraz w tej melancholii, w tym impasie, to jest szansa tutaj na to, żeby przekonać tą osobę do powrotu, żeby jej pokazać, jak wam bardzo zależy i żeby ta osoba po prostu zobaczyła tą zmianę w was. Więc myślę, że nie jest to taka sprawa całkowicie spalona. Zobaczmy sobie jeszcze tą kartę radę, wskazówkę, co tutaj nam się pokazało. No proszę, oczywiście, że tak. Feniks, wskrzeszenie, poddanie się zmianie, więc tu nie jest jakby wszystko pogrzebane. Tu jest jeszcze szansa na to, żeby naprawić to, co było, więc niezależnie też od tego, do czego się odnosi wasza sytuacja, czy do jakiegoś utraconego związku, czy do jakichś być może subiektywnie przegranych marzeń, czy do jakiejś pasji, którą chcieliście realizować, ale z jakiegoś powodu no, nie dało się, czy do pracy, czy do wszelkiego rodzaju innych sytuacji życiowych, to wszystko jest tutaj do naprawienia. Może nie będzie już tak samo, bo tutaj musi nastąpić właśnie ta zmiana, czyli podejrzewam, że wy też nie będziecie już tymi samymi osobami, nie będziecie się zachowywać w ten sam sposób, ponieważ zrozumieliście też popełniane przez siebie błędy i drugi raz już tego nie zrobicie. Więc wszystko jest kwestią otwartą. Tutaj wychodzicie z tego paradoksalnie silniejsi i ten Feniks jest ukazany też w tej karcie, w karcie siły, bo zawsze kiedy podnosimy się jak Feniks z popiołów, to odbudowujemy się silniejsi, więc na pewno będziecie mieć więcej tutaj siły dzięki tym doświadczeniom. To jest tak trochę, bym powiedziała, co was nie zabije, to was wzmocni. I na pewno będziecie też mieli troszeczkę inne wartości w życiu, inne priorytety, troszeczkę właśnie to swoje życie dzięki tej sytuacji przewartościujecie, ale tak jak mówię, jeżeli teraz nad czymś ubolewacie, bądź wkrótce będziecie ubolewać, że czegoś wam brakuje, że coś możecie stracić, czy już straciliście, no to pamiętajcie o tym, że tu wszystko zależy od was, jest to tak naprawdę w waszych rękach.
Wystarczy wstać, odwrócić się, wyjść zza tego drzewa i dostrzec tutaj ten swój kielich, który tak naprawdę jest właśnie tym kielichem, który nam się tu pokazał, więc to wszystko jest w waszym zasięgu. Zobaczcie to w całej okazałości i po prostu powalczcie, bo w tej sytuacji naprawdę warto powalczyć. Nie jest to sprawa, tak jak powiedziałam, z góry przegrana. I tym optymistycznym akcentem chciałabym zakończyć to czytanie. Życzę Wam udanego, cudownego sierpnia, wypoczynku, wakacji, tak żebyście mogli sobie rzeczywiście pewne rzeczy przewartościować, przemyśleć i dojść do konstruktywnych wniosków po to, aby odrodzić się właśnie tak jak ten Feniks z popiołów. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia.